Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest wtorek, 4 stycznia 2021 roku i jestem na stacji Goleniów. Witam Was po raz pierwszy w nowym roku. W dniu dzisiejszym udałem się na stację w ten nieco deszczowy wieczór, aby nagrać kilka składów. W filmie będzie kilka składów REGIO oraz pociągi Intercity Podlasiak i Intercity Mewa. Jednakże największym hitem dzisiaj jest pociąg TLK Wyczółkowski relacji Lublin Główny Świnoujście, który przez awarię sieci trakcyjnej niedaleko Koniecpola jest opóźniony około 300 minut. No nic, zapraszam Was więc do oglądania.
Pociąg REGIO ze stacji Świnoujście Port do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Świnoujście Port Szczecin Główny Szczecin Dąbie
to station via is arriving on track 2, platform 1. Please stand away from the platform edge.
Pociąg REGIO ze stacji Koszalin do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg REGIO ze stacji Koszalin do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from Koszalin to station
Szczecin Główny Szczecin Dąbie
via is arriving on track 3, platform 2. Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny – Świnoujście. EN63A 033.
Pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny do stacji Kołobrzeg przez stację Nowogard, Gryfice, Trzebiatów wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from to station
Szczecin Główny Kołobrzeg
via Nowogard, Trzebiatów is arriving on track 3, platform 2.
Gryfice,
Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny – Kołobrzeg. EN63H 003.
Pociąg Intercity Podlasiak ze stacji Suwałki do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 19, 18, 17 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 16, 15, 14 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 13, 12, 11 znajdują się na końcu składu pociągu.
Pociąg Intercity Podlasiak ze stacji Suwałki do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 20:58.
Intercity train
Podlasiak from Suwałki Świnoujście Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje
to station via is arriving on track 1, platform 2. For this train a seat reservation is compulsory. Carriages number 19, 18, 17 will stop in first sector. Carriages number 16, 15, 14, 13 will stop in second sector. Carriages number 12, 11 will stop in third sector. Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg Intercity Podlasiak relacji Suwałki-Świnoujście. EP08 009.
Tak jak widzieliście, w dniu dzisiejszym miłe zaskoczenie. Na pociągu Intercity Podlasiak zamiast standardowego Griffina przyjechała dzisiaj lokomotywa EP08. Lokomotywy EP08 nie pojawiają się w Goleniowie zbyt często. No ale na pociągu Intercity Podlasiak, no cóż, nigdy się nie spodziewałem, że ją spotkam. Czekam więc dalej na pociąg TLK Wyczółkowski i na pociąg Intercity Mewa. Pociąg Intercity Mewa również jest nieco opóźniony, około 15 minut. No nic, czekam więc dalej.
Opóźniony pociąg TLK Wyczółkowski ze stacji Lublin Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 16:39, wjeżdża na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 10, 11 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 12
EP07 542.
do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 16:39. Opóźniony pociąg Intercity Mewa ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 21:23, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 19, 18, 17 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 16, 15, 14 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 13, 12, 11 znajdują się na końcu składu pociągu. Opóźniony pociąg Intercity Mewa ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 21:23, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
The delayed intercity train from Warsaw Wschodnia to station
Mewa Świnoujście Wysoka Kamieńska Międzyzdroje.
via Scheduled arrival time 21:23 will arrive on track 1, platform 2. For this train a seat reservation is compulsory. Carriages number 19, 18, 17 will stop in first sector. Carriages number 16, 15, 14, 13 will stop in second sector. Carriages number 12, 11 will stop in third sector. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Wjeżdża pociąg Intercity Mewa relacji Warszawa Wschodnia Świnoujście. Tak więc pociąg Intercity Mewa odjechał. I na tym kończę mój dzisiejszy wieczorny film. No cóż, całkiem udany wieczór. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.